Jak pan skomentuje obecną kampanię wyborczą? Urzędujący prezydent jeździ po kraju, ma nieograniczony dostęp do mediów publicznych, co jest oczywiście wykorzystywane w propagandzie sukcesu jego mijającej kadencji.
No tak.
Weekendowa konwencja to właściwie był stand-up Dudy, podczas gdy część kandydatów jest wspominana migawkowo, a niektórzy są wręcz pomijani całkowicie jak pan. To przecież nie jest uczciwa kampania. Dlaczego pana nigdzie nie zapraszają? Obawiają się pańskich poglądów?
No dlaczego mnie nie zapraszają, no to wiadomo, no to prawda, obawiają się, dlatego że proszę zwrócić uwagę, takie TVN, Polsat i tak dalej, no są apologeci Unii Europejskiej. Informacja o tym, co się dzieje w Unii Europejskiej albo co nas czeka, no to jest negatywna dla Unii Europejskiej i oni tego nie chcą, więc broń Boże nie chcą pokazać. Nawet pa diabli, gdyby była sprawa wolnego rynku, co by przymknęli oko na coś takiego, czy sprawy wolności obywatelskich, ale tamta rzecz jest dla nich niedopuszczalna. Jak głoszę to, to po prostu dla nich jestem wrogiem. Jeżeli chodzi o telewizję publiczną, no to jestem też wrogiem, trochę też z tego powodu, że głoszę wyjście z Unii Europejskiej, bo to przecież jedynym sceptykiem do Unii Europejskiej powinien być pan Kaczyński, ale takim sceptykiem, żeby przypadkiem nie wyjść z tej Unii Europejskiej, bo ten zewnętrzny wróg musi pozostać. Inaczej nie ma wytłumaczeń dla jakichś błędów. Więc no i plus to, że jestem konkurencją jak gdyby, nie? No to jest oczywiste, więc po prostu niestety publiczna telewizja, która publiczną telewizją nie jest, no bo jak rozumiem jest telewizją rządową za publiczne pieniądze i robi kampanię dla jednej osoby. Tamte telewizje te są zaś ukierunkowane na co innego i mnie nie lubią. No to ja jestem wyjątkowo nielubiany przez media, no i nic na to nie poradzę. Na pytanie pana, czy to dobrze, no rozumiem retoryczne pytanie, że pan Duda tego typu kampanię robi, ma przewagę nad innymi, plus tego typu robi gospodarskie wizyty. No więc rzeczywiście mogę wyjaśnić, czemu on też tak może robić. No raz, że robi tak, bo chyba nie ma wstydu, żeby tak robić. To jest raz. Dwa, że telewizja publiczna jest własnością rządzącej opcji kandydata, który ma wygrać. A dwa, że ma czas na to. A ma czas dlatego, że nie musi specjalnie pełnić funkcji prezydenta, bo i tak ma podpisać to, co ma podpisać. Nie musi mieć inicjatywy żadnej ustawodawczej, bo tylko może mieć taką, którą mu ktoś pozwoli albo mu napisze. W związku z czym nie ma za wiele do roboty, więc ma czas na tego typu wizyty. No więc są takie wizyty, takie jak no, typu Gomułka, Gierek, Łukaszenka, ale Łukaszenka ma takie wizyty, tak samo na Białorusi, ale nie w takiej ilości, no i nie w takiej kampanii. Także to tutaj może bym tutaj, jeżeli chodzi o Łukaszenkę, bym go nieco uraził, porównując. No więc są takie wizyty. Cóż mam więcej powiedzieć? Każdy widzi, co jest grane i jak to wygląda.
Można zaapelować do państwa, żeby wywierali jakiś nacisk.
Tak. No to wiecie, no i sondażownie są też związane albo z Unią Europejską, albo z obecnie rządzącą partią, no więc sondażownie też mnie nie ujmą. No choćbym nie wiem, co robił, nie ujmą mnie. A jak mnie ujmą, to w taki sposób, żeby wyszło, że mnie nie ma. No.